Cześć i czołem w kulturze graczy. Wtorek, 30 grudnia 2014 roku. Jest rano, trzymam kubek z gorącą kawą w lewej ręce. Zaczynam oglądać. No i tak troszkę sobie warę przyparzyłem. Przeczytaj, bo za długo po prostu trzymałem, bo spojrzałem na monitor. Jakie macie marzenia? No właśnie, jakie mają marzenia? O właśnie, piękne marzenie ma ten gość. A co najlepsze, będziecie widzieć jego teksty. I jeśli się nie mylę, to właśnie on będzie mówił i wyzywał od małolatów. No, skoro on jest starszy. O właśnie, zamknij ryj z boku. Skoro on niby jest dorosły, a wali takimi tekstami, no to cóż, nic innego jak tylko i wyłącznie patologia. Nie wiadomo, kto jest po drugiej stronie. Wiadomo. O, zobaczcie, MCG. Ciekawe, kto to jest. Czy to jest zwykły żołnierz w klanie, czy też nie. MCG klan CED. Zobaczymy. Ktoś jak chce, może wysłać ten filmik do dowódcy tego klanu. No chyba, że w klanie są takie osoby właśnie jego pokroju. I tutaj w sumie kilka osób będzie się kłócić, wyzywać. Jeden drugiego będzie bronił. Ale naprawdę to, co tutaj się dzieje, <laughs> to jest... Lubię takie filmy, naprawdę lubię.
Tym go nie pokonamy.
Chcę być fejmem, szmat. No. Gość dobrze napisał, Polacy się kłócą, prosimy nie przeszkadzać. A Boże. Czytajcie. Coraz lepiej.
To musiał poczuć.
O, ten jest dobry, wyssij mi bąka z pi. No nie wiedziałem, no skoro uważa się za faceta. No bo z tego, <laughs> z początku to, co pisał o matce któregoś gościa, a teraz mówi, że ma pi, no to ciekawe. To ciekawe bardzo jest.
Czyżby miał rozdwojenie jaźni? Że zmienia się z jednej osoby w drugą po chwili i nie pamięta, co się działo na pierwszej osobie? Tak jak profile na przykład w grach, albo profile na Google. No naprawdę tutaj ta bitwa mi się spodobała. Znaczy bitwa, ten odcinek. Następna sprawa. Pijąc tą kawę, wołam żonę i mówię, żeby mi poszła do sklepu po popcorn. Ona mówi, po co? Pyta się, po co? Ja mówię, że mam fajny film do obejrzenia. Ta podchodzi i czyta i tylko tak zamarła, spojrzała, przeczytała dwa teksty i tylko tak głową pokiwała i odeszła. Wiecie co, tak czasami myślę, że kręcenie tych filmów, nagrywanie,
To musiało boleć.
uświadamia mi coraz bardziej, że chyba żyjemy naprawdę w jakimś chorym społeczeństwie.
Podobało się? Mam więcej.
Mogę zrozumieć młodego jakiegoś, bo już miałem do czynienia z młodymi, gdzie im się naprawdę wydaje dużo, ale to tylko i wyłącznie, że jest to internet, bo na żywo nigdy by czegoś takiego nie powiedzieli.
Cel namierzony.
Zobaczcie, powieszę was, kurwy.
Cel poza zasięgiem!
Zresztą ktoś mnie słucha, a nie czyta, to jeszcze raz sobie włączyć filmik, wyciszyć dźwięk i poczytać, co tutaj się dzieje.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Pojazd przeciwnika zniszczony!
Film bardzo mi się podoba, dzięki kolego Patryk. Takie filmy są jak najbardziej mile widziane, dlatego że coś się na nich dzieje. No i oczywiście trochę ten filmik trwa.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Masz, kretynie, mój ziom cię załatwił. Co to jeszcze chciałem? O, pierdolone bękarty. No właśnie, bękarty. No czyli gość wydaje mu się, że jest niby dorosły. A ciekawe jak jest w rzeczywistości. Bo mówię, jeśli jest dorosły, a takie ma zachowanie, no to świadczy tylko to o tym, że jest po prostu kretynem, no. Baranem zwykłym, któremu może udzieliło się od niektórych i tak się zachowuje. No to jedziemy dalej.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Bożenka 1, bastard.
To musiał poczuć. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Pojazd przeciwnika zniszczony.
No i tak też ta historia MCG się kończy. Adaś Angry, mam 34 lata, kurwa. No. Dobra.
Jezu. Cóż ja mogę tutaj na zakończenie powiedzieć? Wysyłajcie więcej takich filmów, takich właśnie akcji. Tutaj kolega mi jeszcze robi reklamy. Proszę bardzo. <laughs> Polska kultura graczy. Został ostatni. Gdzie on jest? Powbijajcie dyszki, to pogadamy moronki. Adaś Angry, ty masz roczek, lol. No to raczej nie jest chyba 34-latek, tak mi się coś wydaje. Bo tekst ty masz roczek to jest bez sensu totalnie.
Gąsienica zerwana. Stoimy.
17 pomidorów w bitwie. Jebać WG. I to na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam wszystkich widzów.